Siemaneczko, Aras Life in Poland, witam na moim kanale. Jeśli jesteś pierwszy raz, zasubskrybuj lub zostaw komentarz, że tutaj byłem. Byłeś, o. Albo łapeczkę w górę dla motywacji, jesteśmy na, że tak powiem, wakacjach i dobrze się bawimy. Widzicie, jak jest, otwarty jest, że tak powiem, karuzela zacna, dość duża. W Polsce tak nie ma. Przynajmniej nie widzieliśmy. <laughs> No, także lecimy sobie, dobrze się bawimy. W szampańskim nastroju oczywiście. Odpoczywamy sobie, resetujemy się i dobrze się bawimy wśród znajomych, tak? Także lecimy sobie. No spójrzcie, jak tu ładnie wygląda. Także jest fajnie. Znajomi są, z Ewelinką idziemy. Także widzicie. Life in Poland. Wczoraj tak, dzisiaj inaczej, także lecimy do przodu.
Mamacita.
O, jedziemy! Ale nas też nagrywaj, tu.
No.
Odwróć kamerę na naszą stronę też, o. Bawimy się.
Hier kommt dein persönlicher Musikwunsch.
Na kanał nas nagrywaj, a nie jak tylko jeździmy.
Come see, Benny, don't rush.
Wiecie, że normalnie. Ła, i w tą nogę. Ła. I w tą nogę!
Yo,
Ła, moja noga.
Don't rush.
Odwróć na nas. Tak jak
Ja, alles klar. Wir halten wieder.
Także aktualizacja, moi kochani. Przemierzamy sobie ulicę Hanoweru. Także przykryliśmy na placu, o, R8, wiecie. <laughs> Także sobie lecimy. No co, miło spędzamy czas. Widzicie, tak to wszystko ładnie wygląda. No, tutaj dobra restauracja. <laughs> No, także chilloutujemy się, zbieramy siły na następne miesiące pracy, już nie mówię, że tygodnie, miesiące pracy ciężkiej. No, także chillaucik, relaksik i lecimy dalej. Także zwiedzamy sobie. Jest Rolex. Lecimy, lecimy, moi kochani. Także widzicie centrum Hanoweru. Deptak. O, jakaś rzeźba jest. Jakaś rzeźba jest. Horstmann i Santander. Prawie jak Horstmann Group.
Mhm.